Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy niszczą stacje benzynowe w obwodzie kurskim za pomocą dronów kamikaze. Bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy próbują zniszczyć stacje benzynowe w zasięgu w obwodzie kurskim Federacji Rosyjskiej, ponieważ powoduje to znaczne szkody rosyjskim okupantom w obwodzie sumskim. Poinformował o tym kanał wojskowy Telegram Operacyjny ZSU, powołując się na rosyjskich propagandzistów, którzy nazywają siebie korporantami wojskowymi, którzy opublikowali odpowiednie nagrania. Filmy zostały nakręcone przez mieszkańców, którzy przejeżdżali obok silnie płonących stacji w mieście Rylsk i we wsi Fonów. Nie określono dokładnej przyczyny uderzenia, ale prawdopodobnie został on zaatakowany przez drony szturmowe. Rosja rozpoczęła ataki dronami odrzutowymi. Już drugi dzień z rzędu faszystowska Rosja wystrzeliwuje nad Ukrainę nowy typ odrzutowych dronów uderzeniowych. Poinformował o tym specjalista dosku walki elektronicznej Siergiej Flash Bieskrestnow, zauważając, że drony te wydają charakterystyczny dźwięk, różniący się od typowych szachidów. Według eksperta Rosja używa tych urządzeń w odpowiedzi na skuteczną pracę ukraińskich dronów przechwytujących. Jednocześnie Bieskrestnow podkreślił, że dokładna liczba takich dronów w Rosji nie jest obecnie znana. Analityk wojskowy Denis Popowicz zwrócił uwagę na trudności w przechwytywaniu tak szybkich celów. Według niego drony obrony powietrznej nie są w stanie nadążyć za obiektami poruszającymi się z prędkością 500 km na godzinę, ponieważ same poruszają się z prędkością o połowę mniejszą. W ostatnim czasie skuteczność rosyjskich ataków powietrznych znacznie wzrosła. Trzykrotnie więcej dronów przebija się przez ukraińską obronę. Bojownicy wywiadu wylądowali na Mierzei Tenderowskiej. Żołnierze Departamentu Operacji Aktywnych Głównego Zarządu Wywiadowczego Ministerstwa Obrony Ukrainy wylądowali na Mierzei Tenderowskiej, okupowanej części obwodu chersońskiego w północno-zachodniej części Morza Czarnego. Służba prasowa wywiadu poinformowała o tym w swoich oficjalnych mediach, publikując film zmontowany z nagrań z dronów i kamer sportowych umieszczonych na hełmach ukraińskich obrońców. Komentarz stwierdza, że samo zdarzenie miało miejsce w nocy z czwartku na piątek. Siły specjalne zlikwidowały pozycje rosyjskich okupantów, dysponując personelem, systemem walki radioelektronicznej Zond i stacją radarową ROSA. Jednocześnie nie było strat wśród ukraińskich bojowników. Po podniesieniu flagi państwowej na Mierzei Tenderowskiej najwidoczniej bezpiecznie odpłynęli. Operacja była możliwa dzięki projektowi Łodzie Rozpoznawcze Fundacji Charytatywnej Diany Podolianczuk.
Drony zniszczyły podstację trakcyjną w Orłowsku. Wczoraj w nocy ukraińskie drony szturmowe zmasowanie zaatakowały obiekty rosyjskich okupantów w europejskiej części Federacji Rosyjskiej. Zwolennicy ataku wymieniają obwody moskiewski, tulski, riazański, kałuski i rostowski. Wiadomo, że w obwodzie rostowskim w wyniku ataku dronów wybuchły poważne pożary na stacji kolejowej w mieście Salsk. Informowano o tym wcześniej. Na podstacji trakcyjnej w sąsiedniej wsi Orłowski, która została trafiona przez dwa drony samobójców. W Salsku wysadzony został pociąg z paliwem i pojazdami wojskowymi. Ponadto w wyniku wypadku zablokowana została kolejna ważna arteria logistyczna wroga – autostrada M4 Don. Tam cysterna z paliwem zderzyła się z minibusem i kilkoma samochodami, a na miejscu wybuchł pożar. Tymczasem mieszkańcy nagrali na wideo atak z użyciem amunicji na podstację Dwojnaja w Orłowsku. Najpotężniejsze trzęsienie ziemi na świecie w tym roku miało miejsce w Rosji. W nocy u wybrzeży rosyjskiego Półwyspu Kamczackiego doszło do trzęsienia ziemi o wyjątkowej sile. Jego magnituda wyniosła 8. To najsilniejszy wstrząs sejsmiczny odnotowany w 2025 roku, który wszedł również na listę 6 najpotężniejszych trzęsień ziemi tego stulecia. Dla regionu stał się on najbardziej niszczycielski od 1952 roku. Epicentrum katastrofy znajdowało się około 150 km na południowy wschód od Pietropawłowska-Kamczackiego, na głębokości około 17 km. Ze względu na siłę trzęsień ziemi, zagrożenie tsunami ogłoszono nie tylko w kraju kamczackim i na Sachalinie, ale także w wielu innych krajach: Japonii, Chinach, Filipinach, Nowej Zelandii, a także na Alasce, Hawajach i w regionach przybrzeżnych Stanów Zjednoczonych. Tsunami pokryło już część wybrzeża. Według naocznych świadków w mediach społecznościowych mieszkańcy Kamczatki są w stanie paniki. W wyniku masowej ewakuacji na drogach utworzyły się ogromne korki. Donoszono. W mieście Siewierokurilsk po przejściu pierwszej fali część strefy przybrzeżnej znalazła się pod wodą. W obwodzie Pietropawłowsko-Kamczackim rozpoczęła się masowa ewakuacja. Ulice są zablokowane przez wielokilometrowe korki. Atak na kolonię karną w obwodzie zaporoskim. Liczba ofiar śmiertelnych wzrosła do 17. W wyniku nalotu faszystowskiej Rosji na Bielenkowską kolonię karną w obwodzie zaporoskim zginęło 17 skazańców, a 42 zostało rannych. Poinformowało o tym Ministerstwo Sprawiedliwości Ukrainy. Według oficjalnych danych około godziny 11 w nocy wróg zrzucił na obiekt 4 kierowane bomby lotnicze.
W wyniku ataku jadalnia została całkowicie zniszczona. Budynek administracyjny i strefa kwarantanny zostały poważnie uszkodzone. Wśród rannych był jeden pracownik zakładu, który odniósł lekką ranę odłamkową twarzy. Większość rannych otrzymała pomoc medyczną na miejscu. Ciężko ranni zostali hospitalizowani. Ochronę kolonii zapewnia ponad 50 pracowników. Teren nie został naruszony, nie ma zagrożenia ucieczki. Ministerstwo Sprawiedliwości podkreśliło, że ostrzał zakładu karnego jest zbrodnią wojenną. Tymczasem dwie osoby zginęły w nocnym ataku rakietowym w Kamieńsku w obwodzie dniepropietrowskim. Ukraińcy zniszczyli grupę zwolenników Kadyrowa na południu Ukrainy. Ukraińskie lotnictwo codziennie zadaje wrogowi dotkliwe ciosy. Mamy kolejny przykład. Myśliwiec MiG-99 ukraińskich sił powietrznych na jednym z południowych kierunków, najprawdopodobniej w obwodzie chersońskim lub zaporoskim, zniszczył rosyjskich okupantów spośród zwolenników Kadyrowa za pomocą kierowanej bomby lotniczej. Poinformował o tym wojskowy kanał Telegramu Słonecznik, specjalizujący się w tematyce lotniczej i administrowany przez ukraińskich żołnierzy w odniesieniu do ukraińskich obrońców. Film został zmontowany z materiału nagranego przez drona zwiadowczego, którego operator odnalazł zwolenników Kadyrowa i precyzyjnie wycelował w nich. Ukraiński myśliwiec zadaje straty okupantom w obwodzie kurskim. Ukraiński myśliwiec MiG-99 przeprowadził celowy atak na bazę rosyjskich najeźdźców, którą utworzyli w windzie w przygranicznej wsi Tiotkine w rejonie gluszkowskim w obwodzie kurskim w Rosji. Atak przeprowadzono amerykańską bombą lotniczą o wysokiej precyzji GBU-62. Poinformował o tym wojskowy kanał w Telegramie Słonecznik, administrowany przez ukraińskich lotników i specjalizujący się w tematyce lotniczej, w odniesieniu do ukraińskich obrońców. Film został zmontowany z materiału nagranego przez bezzałogowy statek powietrzny, którego operatorzy znaleźli w budynku skupisko wrogiej piechoty, skorygowali celowany atak i zarejestrowali bezpośrednie trafienie. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.